Siemaneczko, z tej strony Cyklonex, a to kolejny odcinek z naszej, now- z naszej serii Zagrajmy w Shakes and Fidget. Ja postanowiłem, że, nie, że karczmę będę robił poza filmikami, a tak to, to będę robił te różne lochy gildyjne i takie tam, więc karczmę już mam zrobioną i zobaczymy. Właściwie to długo nie nagrywałem filmików, więc trochę mam lepszą postać. Szybko wam ją pokażę. Pancerz czternaście, wszystkie cechy trzy, pancerz szesnaście, wytrzymałość czternaście, pancerz trzydzieści jeden, siła i zręczność sześć, pancerz piętnaście, wytrzymałość osiem, <clears throat> różdżka obrażenia czterdzieści cztery do czterdziestu sześciu, szczęście i inteligencja po czternaście, yy, roślinka szczęście sześć, pierścionek siła czternaście, zręczność dwanaście, pa pasek, pancerz trzydzieści siedem, szczęście piętnaście, wytrzymałość jedenaście i naszyjnik inteligencja osiemnaście. Ja tu zobaczę sobie tylko, czy jest coś lepszego. What the heck, ja tego nie widziałem. Które lepsze? To wolę. Ale nie mam kasy. O kurde. Będę musiał na... zarabiać, więc walczymy z piętnastym poziomem. Może to wygramy, chociaż wątpię. Przegrana. Pierwszy zaatakował, nie mieliśmy szans. Okej, gabinet tutaj nic chyba nie ma. Patrzcie, w lochach już mam trzeci poziom. Tylko nie mogę właśnie go pokonać cały czas, bo jest za trudny. O lol! Wygrałem! Woohoo! Wygrałem. Ale myślałam, że jest dla mnie za trudny. Cały czas. Uruchomiono serwer. To nie, nie będziemy atakować. Jest z nami widz nasz. To jest chyba moje drugie konto. A w nim już nic nie będę zmieniał. Takie beznadziejne ity. No więc...
Czekajcie, nie stać mnie jeszcze. Czekajcie, bo dzisiaj miałem y, dosyć duże szczęście. Aj. Pobawimy się. Uuu. Yeah. To dzisiaj do końca gramy. O, nie wierzę. Mm. Patrzcie, daję na dziesięć. Nie. To dwa. To znowu teraz trzy. Musi tu być. Nie no, kurde. Straciliśmy całą kasę. Ja robię misję jakąś tam. trzy tysiące doświadczenia, więc to by było na tyle. Czekajcie, jeszcze sobie zapiszę. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Nagram może dzisiaj jeszcze z Penguin Packa, chociaż nie wiem. Więc ja was żegnam, cześć.